Nawiążę może do infografiki, którą opublikowaliśmy w końcu ubiegłego miesiąca, pokazującą naszą aktywność na wszystkich polach, jakie KZBS wypełnia swoją działalnością. I chciałbym tutaj nawiązać do działalności zagranicznej. Przede wszystkim poczynić taki nacisk na to, że działalność zagraniczna jest bardzo ściśle związana z działalnością legislacyjną KZBS. Można nawet powiedzieć, że znakomita większość aktywności w tej działalności zagranicznej to są działania o charakterze stricte legislacyjnym. Inne działania zagraniczne, takie jak budowanie kontaktów, spotkania, wymienianie się wiedzą, to jest oczywiście niezbędne do budowania relacji, ale traktujemy to jako narzędzie do realizacji celu głównego, no jakim jest pożądany kierunek i także jakość legislacji właśnie. Tu przypomnę, że legislacja w znakomitej większości dotycząca banków, czy w ogóle sektora bankowego jest tworzona na poziomie Unii Europejskiej. Mamy za sobą miesiąc roku 23 i tu mogę podać takie dwa interesujące przykłady, które prawdopodobnie będą miały też ciąg dalszy w kolejnych miesiącach. Jeden z nich to jest końcowe akty implementacji reformy Bazylea III do legislacji europejskiej, do prawodawstwa bankowego Unii Europejskiej. I tutaj kluczowe są te dwa dokumenty o wymogach kapitałowych, czyli rozporządzenie i dyrektywa. Dla nas w tym momencie istotne jest to, jak będą się kształtowały wymogi kapitałowe w związku z relacjami, jakie banki spółdzielcze mają w grupie i wewnątrz IPS-u. Tutaj w ostatnich dniach intensywnie konsultowaliśmy, doprowadziliśmy do takiego wspólnego stanowiska, przekazaliśmy je do ACB, które być może będzie przydatne przy końcowych negocjacjach już takich politycznych. Teraz rozpocznie się etap międzyinstytucyjnego konsultowania projektu pakietu CRD-CRR, to się nazywa trilogii. I tutaj właśnie we współpracy takiej bardzo profesjonalnej z przedstawicielami, z ekspertami z obu IPS-ów, z obu banków zrzeszających, przy współpracy koordynującej roli KZBS przekazaliśmy takie stanowisko do ACB, więc śledzenie i pokazywanie też takich obszarów, które są szczególnie ważne dla nas z punktu widzenia regulacyjnego, właśnie odbywa się poprzez budowanie wspólnego stanowiska, poprzez wspólną ocenę projektów i reagowanie na to za pośrednictwem EACB. To może nie jest spektakularny przykład współpracy, ale to pokazuje przykład efektywnej współpracy, jakiej w zasadzie nie bardzo mamy okazję osiągać poza tą współpracą zagraniczną. Innym takim przykładem obrazującym właśnie też wspólne działania na rzecz regulacji to Perspektywa już wkrótce zmian, dość głębokich zmian drugiej dyrektywy o usługach płatniczych, czyli z PSD2. Tutaj w tej chwili kończy się taki przegląd zwany takim retrospektywnym przeglądem wpływu dyrektywy na środowisko, no przede wszystkim i konsumentów, ale także całego sektora bankowego. I dla nas istotnym aspektem tego przeglądu jest też odniesienie się do kosztów, jakie sektor bankowy musiał ponieść, aby dostosować się do wymogów PSD2. Tutaj chodzi o koszty zaimplementowania otwartych platform API, dostosowania się do wymogów. Banki poniosły tutaj koszty. W tej chwili prowadzone są badania, jak te koszty kształtowały się w poszczególnych krajach. My zadbaliśmy o to, żeby sektor banków spółdzielczych mógł też dostarczyć bezpośrednio do Komisji Europejskiej takie dane obrazujące oczywiście relatywną wielkość poniesionych kosztów. My w styczniu przekazaliśmy właśnie za pośrednictwem EACB taką zwięzłą informację, więc to jest, wydaje mi się, dobry przykład też pracy nad kształtem legislacji w środowisku eksperckim wewnątrz naszego środowiska spółdzielczego. Natomiast jeżeli chodzi o perspektywę tego roku i wydaje mi się, że to będzie temat, który zdominuje inne, to jest kwestia rozwoju całego pakietu ESG. Ten rok będzie upływał pod znakiem, myślę, doprecyzowywania, a także poszerzania pewnych obowiązków związanych z ujawnieniem oraz raportowaniem ryzyk związanych z kwestiami klimatycznymi, społecznymi i z obszaru governance. Tutaj spodziewane są propozycje Komisji Europejskiej w tym zakresie w tym roku. Będziemy, jak sądzę, starali się tutaj też intensywnie wciągać kolegów z całego środowiska naszego członkowskiego, a więc IPS-u, banków zrzeszających, banków samodzielnych, ażeby móc tutaj mieć wpływ na też ostateczny kształt tych regulacji, ponieważ to trafi do nas jako obowiązek już w bardzo niedługim czasie. Więc wydaje mi się, że to są istotne kwestie. One pokazują też stopień takiej współpracy, która ma charakter ekspercki, jest współpracą bieżącą, ma charakter ciągły, polega też na znajomości naszych wzajemnych zachowań i liczę na to, że ona się będzie rozwijała. Przy okazji tej wypowiedzi chciałbym bardzo podziękować wszystkim tym, którzy aktywnie współpracują z nami, którzy nigdy nie odmawiają tej współpracy i umiejętnie dzielą swój czas pracy stricte zawodowej I tę tutaj konieczną też współpracę. Myślę, że to jest dobra robota i bardzo serdecznie dziękuję i przedstawicielom i PES, banków zrzeszających, i z poszczególnych banków, także samodzielnych. Bardzo dziękuję. Myślę, że to duża sprawa.